Susza to nie żywioł, który wziął się znikąd. To skutek postępującej zmiany klimatu, której skutki są coraz silniej odczuwalne.
Jesteśmy wszyscy świadkami suszy, która doprowadzi nas do zmiany dotychczasowego życia. Susza to nie tylko brak wody w kranach. To możliwość braku prądu, zwiększenia cen żywności.
Społeczeństwo już teraz zmaga się z kryzysem, jakim jest pandemia. Nasze życie wywróciło się o 180 stopni. Byliśmy zmuszeni do zmian. Rząd musi zdawać sobie sprawę, że za rogiem czeka na nas kolejny kryzys. Kryzys klimatyczny.
Susza to tylko mała część tego, co nas czeka. Wszystkie decyzyjne osoby w naszym państwie muszą zainicjować kroki, które doprowadzą nas do neutralności klimatycznej do 2040 roku.
Inaczej przekroczymy punkty krytyczne, rozpoczynające zmiany w naturze, których ludzkość nie będzie w stanie zatrzymać. Ulewne deszcze, tornada, które od kilku tygodni notorycznie nawiedzają Polskę, to nie jedyne anomalie, z którymi przyjdzie nam się mierzyć.
Wbrew powszechnej opinii, że ulewy redukują stan susz, my mówimy głośno. Ulewne deszcze odbijają się od suchej gleby jak od betonu. Nie nawadniają one pól, terenów zielonych czy zwykłych miejskich trawników.
Niosą ze sobą tylko szkody. Duża część społeczeństwa została pozbawiona domów, miejsc pracy, a także jedynego źródła zarobków. Rolnicy, którzy na przemian walczą z suszą i zalanymi polami, nie są dostrzegani przez społeczeństwo, a anomalie ich dotykające są bagatelizowane.
To, co teraz dotyka rolników, dotknie i nas, a kryzys klimatyczny nie zwalnia tempa. To czas na podjęcie działań.
Dlaczego rząd cały czas pozostaje bierny? Czas przestać udawać, że katastrofa klimatyczna jest czymś odległym. Czas na działanie jest teraz i właśnie się kończy.
Czas, by klimat przestał być częścią politycznych sporów. To polityczkom i politykom powinno najbardziej zależeć na naszym bezpieczeństwie. Dlaczego zatem nie robicie nic, by przeciwdziałać kryzysowi klimatycznemu?
Każdy kryzys jest równy i każdy równie niebezpieczny. Przestańmy zamiatać tak poważną sprawę pod dywan. Przestańmy udawać, że nas to nie dotyczy.
Powiedzmy głośno.
Powiedzmy głośno, oczekujemy
Oczekujemy działań
Oczekujemy działań na miarę
działań na miarę kryzysu.
na miarę kryzysu.
kryzysu.
Czas na działanie jest teraz. Inaczej anomalie pogodowe staną się nową codziennością.